Duża część młodzieży z Zespołu Szkół numer dwa w Dębicy bierze udział w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii, która polega na stworzeniu własnego projektu społecznego. Wiktoria Stalec oraz jej koleżanki i koledzy chcieli pomagać i wymyślili projekt Hands of Hope.
Nasz projekt właśnie się nazywa Hands of Hope, czyli opiera się na pomocy. E, Kontynuujemy go z tamtego roku, bo w tamtym roku był też, też ten sam projekt, tylko pod inną nazwą, e, gdzie pomagaliśmy dzieciom z Domu Dziecka. A w tym roku stwierdziliśmy, że chcemy zorganizować koncert charytatywny dla Tymka, na którym będziemy zbierać pieniądze em, właśnie na rehabilitację i na leczenie jego, jego choroby.
W ubiegłym roku w ramach tego projektu uczniowie Zespołu Szkół numer dwa chodzili do Domu Dziecka i pomagali w odrabianiu lekcji młodszym uczniom. W przedszkolu robili wspólnie z dziećmi kartki świąteczne, a później rozdawali je dla seniorów. Teraz przygotowują się do koncertu dla chorego chłopca, który odbędzie się dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Domu Kultury MORS.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić na nasz koncert y, wszystkie osoby, które byłyby chętne przyjść na ten koncert. Em, Więcej informacji dotyczące w ogóle koncertu, y, zbiórki dla Tymka y, na naszych social mediach.
Dzięki Platformie Zwolnieni z Teorii zdobywają doświadczenie, międzynarodowe certyfikaty i nagrody, które pomogą w znalezieniu porządnej pracy.